Ludzie wieszają ją w domach na święta, nie wiedząc, czym to grozi. Jej gałązki to symbol świąt Bożego Narodzenia. Wiesza się ją na szczęście, chociaż może przyczynić się do tragedii. Całowanie się pod jemiołą to świąteczna tradycja. Pocałunek ukochanej osoby w usta wróży miłość i szczęście na lata. Podwieszona pod sufitem domu jemioła ma przynosić szczęście, pomyślność oraz zdrowie domownikom. Jemioła pospolita trafia do nas na święta po ścięciu z drzew, na których rośnie jako pasożyt. Przybiera kulistą formę i zimą widać z daleka ją na wielu drzewach. W okresie świąt Bożego Narodzenia poza liśćmi znajdują się już na niej owoce. Są to małe, białe kulki. W nich znajduje się wiscyna, która po spożyciu na surowo powoduje biegunkę i wymioty u ludzi. Te objawy u dorosłych osób nie są śmiertelnie niebezpieczne, ale inaczej wygląda to w przypadku małych dzieci i zwierząt. Zresztą wszystkie części jemioły są mniej lub bardziej toksyczne. Zjedzenie ich na surowo jest trujące. Kiedy wieszamy jemiołę pod sufitem na święta, roślina usycha. Może gubić liście i właśnie trujące owoce. Te małe kulki dzieciom mogą kojarzyć się z cukierkami. W okresie świątecznym możemy nie zauważyć spadających owoców jemioły, a to one przede wszystkim stanowią zagrożenie. Osoba dorosła świadomie nigdy nie zje liści, gałązek czy owoców jemioły. Ale w przypadku dzieci jest już inaczej. Zresztą nie tylko dzieci mogą się zatruć, zjadając owoce jemioły. Jeżeli masz w domu psa lub kota, on też jest w niebezpieczeństwie. Wystarczy, że zjedzą choć jedną kulkę, aby poważnie ucierpiały. Kiedy więc będziesz wieszał jemiołę w domu, pamiętaj o niebezpieczeństwie, jakie może stanowić dla całej twojej rodziny.